Widzowie.
Kolejny tutaj odcinek z Minecrafta z...
Z Zosią.
No, więc właśnie. O, no. Jak tam, Zosia, twój domek fajny?
No, buduję do końca.
A, bo ty te... O, ale mi laguje, kurde. Bo święta już minęły, a ty nadal...
O mnie.
A nie, no, święta jeszcze nie minęły, co nie?
No właśnie.
Bo dzisiaj jest chyba... Wczoraj było chyba święto Bożego Narodzenia. Czy coś?
Chyba wczoraj to było, chyba nie.
No to nie wiem. Ale jeszcze jutro jest ostatnie święto.
Ja też nie. No wreszcie.
Dobrze. Dobra, dobra. To ty tutaj sobie na spokojnie buduj, buduj.
O Jezu! Nie mogę tego.
Na spokojnie buduj. Ja idę do swojego domku mikołajowego.
Do końca.
Postawię dwa łóżka. I teraz cisza noc. Teraz
<laughs> Chyba cicha noc.
<laughs> cicha noc.
To jest kolenda!
Ale kolendy się śpiewa.
Wiem.
Cicha noc. Święta noc.
Hej, ale to się tak zrobiło.
Nie, to tak już po prostu będzie. Cicha noc. Święta noc. No, fajna kolenda. He, he, he. Cicha noc, święta noc. Tylko... O. Nie, dobra, nie. <clears throat> Nie, nie chcę zrobić źle. Dzisiaj jest fajne święto, to wszystko będzie fajnie. Cicha noc, święta noc. Ta na nan, nan, na nan. Dobrze. Cicha noc, święta noc. Tara, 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 ta. Pach. Siema chata! O!
Nie no, bo coraz większe.
Ja nie mogę.
I to świąteczny.
No, świąteczny domek. Okej.
Siema.
Tu.
Jak ty tam weszłeś?
I zepsuć. Dobra, dobra. O, już się noc robi. Jesteś niezniszczalna, wiesz.
Aha.
<laughs>
A ty?
Ja nie jestem niezniszczalny, możesz mnie uderzyć. Ja tracę serduszka.
A ja nie?
Bo ja ci zrobiłem ten.
Ej, nie no.
Kreatywny. Ała!
Coś to, co mi zburzyłeś.
Przez ciebie... O!
Jak mi nie będzie mówił, to okej.
No dobra, no dobra, no dobra.
A ja dzisiaj znów wracam do taty.
Widzowie, czekajcie widzowie. Nie martw się, ja ci tutaj zrobię. A i widzowie, teraz chcemy przetestować Zosię, czy umie grać w Minecrafta, czy nie.
Ej, zapadło się.
O nie. Dobrze, dam radę. Okej.
Mam nadzieję, że dam radę. Ej, a
Mam nadzieję, że też dasz radę.
bo inaczej.
Okej.
O, tu jest jakieś.
O nie, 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 to nie o to chodzi. Okej, tutaj hop, siup.
Hej, nie mogę wyjść.
No to właśnie chodzi. Żebyś nie mogła wyjść.
Ja tu coś posłucham.
Uwaga! Zosia! Nie martw się. Ja ci wszystko podaruję. Zobaczymy, czy umiesz grać w Minecrafta.
Też.
Kreatywny. Przetrwanie. No jest problem.
On ma złoty łańcuch.
Dobrze, Zosia. Dobra, Zosia, odstaw te rzeczy. Ja ci tutaj...
Ale ja tu nie mam nic.
Ale nie, to. Uwaga, ja ci podaruję itemki. Masz tutaj nederytowe. I zabierz. Ubierz się.
Gdzie?
Ja ci wyrzucam właśnie. Masz? I ubierz się. Właśnie w te nederytowe.
To jak?
Ja ci dam, zrobię to.
Kotek Zosia.
Okej.
Kotek Zosia jestem. A no, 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 no. A buty?
No buty właśnie też masz.
O, dzięki.
I teraz możesz mieć jeszcze ten. Tarczę ci dam. To zaczekaj.
Czekam, czekam.
Masz? Aj. Hop.
Mam.
Hop. Dobrze, masz. I teraz musisz się bronić. Ja ci postawię pierwszego mobka, dobrze?
Okej.
To stój tam, gdzie stoisz.
No dobra, ja się trochę boję.
I musisz najpierw zabić... Reklamę mam.
<laughs> Zabić reklamy to by było śmieszne.
Dobrze, no to trzeba zabić te reklamy głupie. Uwaga!
Właśnie.
Najpierw musisz zabić kurę.
No.
Dwie kury. Dobrze. A teraz musisz zabić, już to będzie agresywny mobek.
Czyli?
Czyli... Czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jaka to jest siekiera ten.
Uwaga, uwaga.
Jeszcze.
Hop, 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 hop.
Co ty robisz?
Atakuj.
To jest zbyt trudne. Zrobiłam!
Ja myślałem, że to będzie agresywny mobek. Dobrze, czekaj, ja cię teraz tutaj...
A on tylko stał.
No więc właśnie.
I chodził.
Czekaj. Teraz... Tylko tutaj tak o trochę zrobię.
Uuu.
Masz gorsze. Kolejny, spróbuj go.
Oła!
On cię bije. Atakuj, atakuj.
Siekiera, pomóż mi.
Atakuj, atakuj go.
Mam.
<gasps> Reklamę masz?
Tak, a gdzie on?
Dobrze, atakuj. Atakuj, atakuj.
On jest pierwszy.
Atakuj. No atakuj. Zabiłaś go!
Jak? Ja mam tylko dwa serca.
O, zostało ci? A chcesz się uleczyć?
Ja mam mięsko, ale i tak chcę.
Dobrze, ja ci zaraz dam, tylko tutaj te rzeczy.
Mam 1,5 serca.
O kurde. Dobrze, proszę, daję ci... Masz chlebek.
Dziękuję.
O teraz atakuj bałwany, dobrze?
Czekaj. Bo ja... Nadal.
No czekaj, musisz chwilę poczekać. Aż ci się zregeneruje.
O, jest połowa.
Dobrze, to tymczasem widzowie... No.
Ja powinnam jeść.
Tymczasem...
Ej, zrobiłam dziurę.
To gdzie?
Tutaj się zrobiłam, ale naprawię.
Dobra, ja mam naprawię, Zosia, wyjdź, wyjdź.
Ale zrobiłam już.
Dobra. I już? No. Dobra, to pokonaj bałwany.
Ok. A gdzie są bałwany?
No za tobą. Pokonałaś.
Akurat łatwe.
Jednego bałwanka ci zostawię, ale go akurat nie bij.
Śniewka!
Czekaj, ja go nazwę. Powiedz, kiedy się wyleczyłaś.
Ok. Bo jeszcze nie wyleczyłam się.
Mhm.
I za niedługo. Przesadzimy już to, żeby mi się złe do końca. Ej, a ja mam śniewki.
Mhm.
I co z nimi zrobić? O, cześć. Bo mam nie bić?
Nie masz.
A jak on się nazywa?
Ryszard.
Aha.
Dobrze, już? Dobra, to ci wystarczy, to wszystko.
Ale ja nie chcę tych śniewek.
No to po prostu je miej. Uwaga, nadchodzi potwór.
Jaki?
Potwór. Czekaj. Nadchodzi potwór. Potwór. Rozumiesz?
Rozumiem.
3, 2, 1. Hop, hop. Zabił go! Zabił mojego bałwanka!
Opy, małpy!
Morduj go. Może się ukucnij, to wtedy nikt się...
No i zaczynasz. Oni mnie zniszczyli.
Zrób odrodzenie. Uwaga, stój Zosia, stój Zosia, stój, ja ci zrobię to. Ja ci pokażę jedno, dobrze?
Hej ty!
Patrz, Zosia, chodź, chodź, chodź Zosia. Zosia, chodź tutaj.
Gdzie?
Ja ci dam. Wejdź po tym, wejdź po tym. Do nich. Tutaj!
No to.
Wejdź, wejdź po tym.
Potem.
Mhm. I do nich. Zabij ich. Dasz radę, dasz radę.
Dałam radę!
Dobrze. A teraz tylko... A teraz coś innego.
Dawaj mi coś.
Masz w nagrodę. Proszę.
Co to ma być?
Atakuję.
Zaczyna mi się!
One się biją. Masz okazję. Odrodzenie.
Odrodzenie.
Zosia, chodź. I tutaj, tutaj, tędy. Tak jest, właśnie.
Ej! To weź trzy wiedźmy.
Ale one się biją, to możesz na tym skorzystać. Więc no.
Chcę zabić. Nie daję rady.
One się biją, to możesz na tym skorzystać.
Po co? Ale mnie to zabijają. No i reklama. Możecie usunąć te babajaki. Albo jak one mają.
Wiedźmy. No, postaraj się chociaż je zabić.
Wiedźmy. Ale postaram się.
Staram się, ale nie mogę. Minecraft. Nie chcę. Znowu.
Reklama?
Nie. Zabiłam jedną.
No to dawaj.
To druga zabita i na trzecią. Zabiłam.
Dobrze, Zosia, teraz daję ci łóżeczko i kliknij w te łóżko. Kliknij.
Gdzie jest to łóżko?
Tutaj. Kliknij je. Dziękuję. Teraz tylko chcę coś przetestować. Okej.
Czy my to mi co tak zrobiło?
Nie, bo ja chciałem coś przetestować, broń taką. Dawaj, no, odrodzenie. Dobrze, teraz masz 3 potwory do zabicia.
Co?
Ale 1, 2 i 3. Atakuj, atakuj. Atakuj te 3 potwory.
Dwa zabite.
Zabiłaś go.
O, mam coś diamentowego.
Uwaga. Tylko zrobię noc. Atakuj te oto 3 potwory.
Oh no. Jeden. Drugi.
I gratulacje.
Trzeci.
Za to dostajesz ode mnie. Ode mnie dostajesz. Dostajesz ode mnie jedzonko.
Co? Ale mam jest
Ale w nagrodę.
mięsko. Dawaj następne potwory.
Chwila. No coś tutaj zrobię.
Ale co? Gdzie ty?
Nie wskakuj tam.
A co ty tam robisz?
Daję im. I wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Nie, chodzę.
Wyjdź, wyjdź, Zosia, wyjdź stąd.
O, tylko jak?
O. Kurde.
Co?
Dobrze. Nie, nic, nic, nic.
Ty robisz? Po co tam wskoczyłeś?
Nie. Ha, reklama. Ten. Pach. Możesz rzucać śnieżkami.
Jak? Nie wiem, jak się rzuca. Ej, co ty zrobiłeś? A mogę ich zabić?
A, jak najbardziej.
Ej!
Weź tutaj kliknij w te łóżko, te łóżko. Nie, nie tamte.
Tak?
Tak, w te tu.
Kliknęłam.
Dobrze. I zabij tego osadnika. Czekaj, patrz. I się ucz. Dobrze. Uwaga.
Kiedy?
Dobrze. Trzeba ich teraz tylko zakopać.
Zakopać? A nie zabić?
Nie, nie, nie. Ich akurat nie. Kurde.
Ej, a ten wyszedł.
Patrz.
Ten wyszedł.
Już go nie ma.
Aha.
Hop, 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 hop.
Reklama.
Dobrze, uwaga.
To co? Jaki? Teraz?
Zaraz powinno być. Zaraz to powinno być.
Mam trzy serca.
19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Co ty robisz? A co to robi?
Najazd. Będziesz się musiała z nimi, będziesz musiała się z nimi rozprawić.
Oh no.
Jakby co, to ja tu tylko tutaj zrobię drzwi. Proszę przez nie nie wychodzić, dobrze?
Aha.
No.
A w ogóle po co?
Tak w nagły wypadek. Musisz poszukać tych złych ludzi. Są! Wychodź, Zosia. Chodź. Przez te drzwi szybko, szybko, raz, dwa. Atakuj ich.
Oj.
O, atakuj. Dobrze, dobrze, atakuj, atakuj. No, no, atakuj. Jeszcze, jeszcze kilku.
Gdzie oni mogą być?
A tu jesteś.
Jeszcze tak z trzech.
Gdzie było ich 5?
Chodź tutaj. Tutaj za tymi drzewami są.
To jest creeper, ale lepiej nie.
Tutaj jest jeszcze. W morzu.
Czekaj. Jeszcze dwa? Oh no, on jest...
Jeszcze dwóch. Atakuj. Zabij. Wiedźma też jest.
Co? Co jest?
Zabij no.
No ja chcę go zabić.
Nie możesz teraz, bo zabili cię. Odrodzenie, szybko odrodzenie. Bo inaczej twoi ludzie zabiją, umrą. Halo. Gdzie ty jesteś?
No tutaj.
Dobrze, to atakuj, atakuj ich. Okej. Jeszcze tutaj jeden się kąpie.
Widzę.
A drugi to jest ta wiedźma. Ostatnia to jest wiedźma.
Ale oni w wodzie, a ja tak daleko nie mogę.
Dobra, pomogę ci trochę.
Tak. A gdzie jest ta wiedźma?
W lesie. Tutaj, tutaj jest. No. Ryszard. Wiedźma Ryszard. Gdzie ty poszłaś?
Jakiegoś...
Chodź tutaj, Zosia. Ona idzie do ciebie. Ona idzie. Tutaj, Zosia. Za tobą. Ryszard stoi. Ryszard, ty draniu. Zostaw mój rower. Zostaw mój rower. Ale ja tylko... O, dobrze. Zosia, teraz stój w miejscu.
Jedno serce!
<gasps> Zosia, jedz szybko, jedz szybko, szybko jedz.
Wiem. I to zielone.
Czekaj.
Bo jak nie wiem.
Dam ci leczenie.
Dzięki.
Szybko, proszę. Ile masz?
Wszystkie serce.
Dobra, uwaga.
No.
Najazd! Szukaj, szukaj ludzi.
A on jest cała.
No właśnie, ich musisz poszukać, żeby ich zabić. Ja pierdolę.
Ej, on uciekł.
Za tobą jest kolejny.
O nie, Creeper.
Masz. Dalej, atakuj, atakuj.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Musi mi to robić.
<laughs> Tak.
Czemu?
Chodź, Zosia, tutaj jeden w morzu się kąpie.
No.
Przysyłam go. Przysyłam go.
Gdyby tych lecą.
Jeszcze! Za tobą jest jeden.
A zrobię go, bo ja mam reklamę.
No nie mogę.
No.
Umarłaś chyba.
Nie, on.
Zabiłaś go?
No.
O, gratulacje.
To jest następny, tu chce.
No to ci gratulacje.
No, czemu? O, w końcu. On to jest zmęczony, czy...
Tam jest jeszcze... A, zabiłaś go. Tam, tutaj jest, tutaj jest.
Czy...
Tutaj. Tu.
To idę.
Zosia, no nie, bo nie marudź.
Krowę?
Nie, nie, nie. Tu, tutaj jest jeden. Szkieletów to już mogę zabić.
O, znalazłem jakiegoś.
Dobrze, szkieleta tylko zabiję. Zosia, zabili cię.
No.
Dobra, atakuj, atakuj go. Ja tylko Spidera jeszcze zabiję, bo ciebie też atakuje. To coś, kurde, Spider. Zostaw Zosię.
No właśnie.
Jeszcze dwóch. Tutaj są dwóch, ostatni. Wiedźma i jeszcze tam taki. Zosia, ja ciebie teleportuję.
Dobra. Nie wiem jak.
Dobrze. I tutaj są, tutaj są, tutaj są.
O nie.
Atakuj, atakuj, Zosia.
Hej, ty, wiedźma. Chcesz? Chcesz?
Ej, oni się biją. Zobacz, widzisz?
No.
Oni się biją. Zabita. <laughs>
A teraz ja muszę jego.
Tak.
O!
Dobrze. Teraz leczonka, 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 Zosia.
Zero. O Jezu, mamy połowę serca. Dzięki.
Proszę.
Co to teraz?
Za chwilę będą i już.
Ja nie widzę.
No musisz ich poszukać.
To jest jakieś...
Ale nie zombie, tylko tacy szarzy ludzie. Jest jeden! Idzie do ciebie chyba.
Widziałem go. Widzę.
No dobrze.
O no, dwa.
Właśnie.
Co, zabity?
No. Nie, ale dobrze. Teraz chodź, ja cię teleportuję do kolejnego.
Zabity. O Jezu, ile jest te?
Słuchaj, Zosia, no po prostu już. Chodź.
Ej, czemu do wody?
No bo w wodzie on jest. Umiesz pływać?
Nie wiem, ale spróbuję.
Tym się pływa. Patrz.
No.
Na góry. Dawaj, dawaj, Zosia. Atakuj ją. Atakuj go. Dobrze, dobrze, dobrze. Dajesz radę, dajesz radę. Dajesz radę.
Już, jeden mob mi został.
Mhm. Jeszcze jeden. Ech. A ten jeden to chyba musi być silny.
Czemu?
Bo jest taki jeszcze duży pasek. Chyba go znalazłem. Nie. <gasps> Znalazłem go! Dobrze. Zosia, teleportuję cię do niego.
Więc.
Tutaj masz. Tutaj ten taki duży potworek. Tu! Tutaj, Zosia. Tu ten. Oto ten.
Oh no.
Dobra, atakuj go. Już dajesz radę, Zosia. <laughs> No pato.
On
Dajesz sobie radę.
Nie chcę, żeby on zginął. No, jest ta reklama.
Reklama, to najgorsze, nie?
No. Jest!
Dobrze, brawo. Wygrałaś to, Zosia!
Jej!
Chodź, ja cię teleportuję teraz do tej bazy. Wygrałaś.
Ej.
Proszę.
Dzięki.
Teraz dla to możesz respić swoje moby.
No serio?
Możesz. Leczonkę masz, łuk, wszystko będziesz miała. Proszę.
Thanks, ale nie wiem, jak to usunąć.
Kwiatki masz.
Thanks.
Diamenty, damanty, czerwienitu, proszę.
Dzięki.
Wygrałaś.
Ja nie mogę zebrać.
Chyba zbyt dużo mam rzeczy.
Jeżeli wygrałaś, Zosia, to teleportujemy się do naszego świata, Zosia.
Ja nie mogę zebrać.
Rozumiesz?
A ja chcę tego się pozbyć. Nie mogę zebrać.
Dobrze, Zosia, nie martw się, już teleportujemy się do naszego świata. Rozumiesz?
Ok. Bohater wioski?
No, jesteś bohaterką.
Ja nawet nie wiedziałam, że zrobię to.
No, wygrałaś. Jesteś bohaterką. Zosia, idziemy do naszego świata. Chodź przez te drzwi.
Jestem.
I tutaj, wskakuj, wskakuj pierwsza, Zosia. Zosia, wskakuj tu.
No. Jestem.
I do widzenia, zły świecie. No, widzowie, i pojawiliśmy się, co nie, Zosia?
No.
Ale że ty sobie dałaś radę, co nie?
No.
Kurde, piątka. A, dobra, idź, idź do siebie.
Jak ja to zrobiłam? No normalnie.
Nie wiem. Co, kolejny odcinek znowu będzie też taki, że ty próbujesz go pokonać tym razem
Ej! Aha.
smoka kresu?
Okej.
Dobrze, no to co, żegnamy się z wami, widzowie, co nie?
No.
No to do widzenia, widzowie, życzymy wam wszystkiego dobrego na święta. Nara!
Nana.